Doszły nowe tematy, z którymi na przykład my, wchodząc w świat dorosłych, czyli my jakby byliśmy dziećmi, tych tematów w ogóle nie było. Nie było czegoś takiego, takiej potrzeby jak higiena cyfrowa albo odróżnianie faktu od dezinformacji. Oczywiście zawsze ta dezinformacja się pojawiała w świecie, ale natężenie we współczesnych czasach i to, jak nasze dzieci są na to narażone, no dramatycznie wzrosło. Więc myślę, że tutaj z kolei są też tematy, w których rodzice nie tylko nie muszą, nie są specjalistami, ale też no, mogli się w ogóle z tym nie spotkać i nie widzieć tych zagrożeń, na które obecnie nasze dzieci są narażone.
No tak, uczymy się tego wszystkiego i tak naprawdę myślę sobie, że oprócz, nie wiem, garstki specjalistów nikt z nas jeszcze sobie nie radzi świetnie właśnie z tym rozpoznawaniem na przykład treści stworzonych przez AI. Jeszcze sobie radzimy, bo ona jeszcze nie jest taka aż tak rozwinięta, ale będzie coraz bardziej rozwinięta i będzie to coraz trudniejsze. Tak, więc edukacja zdrowotna jest też tak naprawdę najnowocześniejszym przedmiotem, razem właściwie z edukacją obywatelską, bo te dwie podstawy programowe powstawały w tym samym momencie, więc no są najświeższe i najbardziej aktualne.